Hej, cześć YouTube! Zapraszam Was na kolejny odcinek, który będzie dotyczył świadomej terrarystyki, czyli na co należy zwrócić uwagę podczas nabywania naszego nowego pupila, w jakich warunkach należy go socjalizować, czyli dostosowywać do nowych warunków, w jakich my będziemy hodować naszego pupila. Odcinek będzie głównie dotyczył pytonów regiusów królewskich, ze względu na popularność w polskiej hodowli, jak i na świecie. A więc zapraszam Was gorąco do kolejnego odcinka. Jeśli chodzi o hodowlę pytonów królewskich, regiusów, ludzie są podzieleni tutaj na różne szkoły, a naszym po prostu zadaniem jako świadomego pasjonata, który chce kochać zwierzaka i który chce po prostu go podziwiać i dawać mu jak najlepsze warunki hodowlane, musimy zadać sobie po prostu pytanie, czy my chcemy po prostu być terrorystą i chcemy zapewnić naszemu zwierzakowi jak najlepsze warunki, czy też chcemy być po prostu biznesantem, interesantem, czyli hodowcą, który zajmuje się głównie rozmnożeniem, czyli wtedy nam nie trzeba nic innego jak mata czy kabel grzewczy, zwykłe pudło z małymi, małymi po prostu dziurkami, aby był tutaj przepływ powietrza, aby była jakaś cyrkulacja, trochę papieru, miska z wodą i mamy już wszystko, tak? A jeżeli chcemy po prostu poszerzać, tak jak ja chcę poszerzać miłość do terrarystyki jako do pasji, jako do hobby, będę polecał tutaj takie zbiorniki. I przy zakupie naszego pupila, tutaj mówię tylko o pytonie królewskim regiusie, jeżeli chcemy takiego zwierzaka po prostu hodować i chcemy docelowo trzymać go w terrarium, czyli chcemy być terrarystą, a nie bawić się w pudełka, musimy wiedzieć, jak poprawnie takiego zwierzaka nabyć oraz przestawić go na przebywanie w takim zbiorniku. Bardzo często w farmach zwierząt, w farmach węży dochodzi do tego, że węże są zaniedbywane, są rzadko kiedy karmione. Dlatego ich gramatura nie przekłada się na ich wiek. Często te wężyki są po prostu z zaniżoną wagą ze względu na po prostu brak czasu i rzadkie karmienia, jakie zapewnia im po prostu hodowca, który prowadzi farmę węży.
Moją pasją jest terrarystyka, więc z samego tytułu nazewnictwa prowadzę do tego, aby docelowo każdy mój zwierzak był przechowywany w terrarium. Jednak muszę być świadomym hodowcą i każdy z Was powinien mieć tą świadomość, że do przełożenia do takiego terrarium pytona, który był przechowywany przez pół roku bądź rok, albo całe życie w pudełku, jest długa droga. Często takie węże po prostu nagle przekładane do takiego zbiornika nie zdają one sobie sprawy, że w ogóle istnieje niebo, wariują w takich zbiornikach, nie chcą pobierać na pokarmu, kryją się po prostu w kryjówkach i przebywają tam praktycznie 100% czasu. My jako nowi nabywcy dziwimy się, czemu mamy problem z naszym pupilem, próbujemy później uzyskać jakąś pomoc, wystawiając jakieś zapytania na grupach i niekoniecznie odpowiedzi są poprawne i niekoniecznie znajdujemy tą pomoc. Czujemy się zniechęceni, często dochodzi do sprzedaży i rezygnacji z hobby, tak? Uważam, że niepoprawnym jest szerzenie bzdur na grupach o tym, że pudełka są jak najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o pytony królewskie. Tak, spoko, okej, te pytony tutaj czują się jak najbardziej dobrze. Zgadzam się z tym. Radą ode mnie, jeśli chodzi o zakup i nabywanie po prostu pytona królewskiego Regiusa, który był przetrzymywany po prostu w pudełku, a chcemy my go przestawić na zbiornik szklany, musimy zaopatrzyć się koniecznie w pudełko, jak i terrarium. I musimy doprowadzać do tego, aby powoli nasz zwierzak się przystosowywał do tego. Jak to robić i jak ja dostosowuję swoje węże do nowych warunków, do nowego otoczenia. Po prostu na dzień wrzucam wężyka do takiego zbiornika z miseczką z wodą, aby on po prostu się przystosował do nowego otoczenia, aby się czuł tu później swobodnie, tak? Z czasem po prostu jakby to powiedzieć, ten czas, który w takim pojemniku przebywa, wydłużam. Przy czym dla takiego węża trzeba dać bardzo dużo spokoju i najlepiej, żeby to było miejsce, gdzie jest w oku tego zbiornika mało ruchu, tak? Jeżeli chodzi o zapobieganie tego, jeżeli mamy na przykład takiego węża w takim zbiorniku, on się nadal stresuje, należy taki zbiornik okryć najlepiej ręcznikiem bądź jakoś płachtą, żeby ten zbiornik był zakryty, aby w środku było jak najbardziej ciemno.
Oczywiście nie neguję tutaj w żaden sposób tego, czy pyton królewski naprawdę gorzej będzie się czuł w pudełku, czy też lepiej w terrarium. To jest tylko i wyłącznie do decyzji i do rozpatrzenia dla nas. Ja jako miłośnik zwierząt i jako pasjonat docelowo będę chciał każdego węża trzymać w terrarium, czyli zbiorniku szklanym. Teraz porozmawiajmy sobie o sposobach karmienia, podejścia do karmienia, do rozkarmiania węży, które nabyliśmy w farmach u hodowców, którzy niekoniecznie dbali tak jak trzeba o dobro tych zwierząt. Ja poprawnie zwierzęta, które nie mają zachowanej gramatury co do wieku, karmię troszeczkę częściej i staram się tą dietę u nich urozmaicać za pomocą kurcząt jednodniowych. Oczywiście podaję same główki. Jest to taka ciekawostka, właśnie taki trik stosuję, jeżeli chodzi o węże poniżej 350 gramów u pytonów królewskich regiusów. Jeżeli chodzi o pudełka i rack systemy, oczywiście, jeśli już decydujemy się na przechowywanie pytonów królewskich regiusów w rack systemie, w pudłach plastikowych, ze względu na brak miejsca, taką praktykę z osobistych przyczyn, musimy zwrócić uwagę na to, co daje poczucie bezpieczeństwa dla naszego pupila, co powinno znaleźć się i co należy po prostu w takim zbiorniku umieścić. Jeśli chodzi o mnie, to ja uważam, że pudełko zajmuje tak mało miejsca, że nie powinniśmy też żałować tego miejsca dla naszego węża. Jeżeli chodzi tutaj o pytona królewskiego Regiusa, tutaj posiadamy osobnika, który waży około 180-200 gramów. Ten wężyk był karmiony akurat wczoraj. Wiekowo ten wąż powinien mieć podwójną wartość, jeżeli chodzi o jego masę. Jednak został on kupiony w farmie zwierząt, w farmie węży, gdzie jego karmienie było rzadkie i z tego względu też jego gramatura nie jest poprawna. Tutaj w ciepłej strefie, tak jak widać, mamy około 30 stopni, jest to dzień. Ja temperaturę reguluję wewnątrz zbiornika za pomocą po prostu podłoża, które stosuję. Tutaj mamy mieszane podłoże, jest to mulch cyprysowy i aspen.
używane popularnie do hodowli zwierząt. Po co używam podłoża i czemu należy używać podłoża? Ponieważ wydziela ono zapach, tak? Daje poczucie bezpieczeństwa dla węża, dlatego też używam jakichś korkowych ścinek, jakichś kawałków tuby, aby po prostu wąż miał gdzie się skryć w czasie przemierzania tutaj eksploracji tego pojemnika. Tak samo jakieś sztuczne rośliny powinny się w takim pudełku znaleźć oraz kryjówka w ciepłym, jak i chłodnym miejscu. Nie musi być to koniecznie całościowa, wystarczy, aby wąż mógł się w niej poczuć na tyle komfortowo, aby tutaj sobie odpocząć, tak? Pojemnik z wodą w temperaturze pośredniej także jest koniecznością, tak? Ja staram się jak najmniej po prostu stresować swoje węże, staram się karmić je regularnie, aczkolwiek urozmaicając dietę, przy czym pytony królewskie, regiusy o tak małej gramaturze należy karmić. Jeżeli chodzi o ptaki, to ja podaję im tylko główki. Tak jak widzicie, to jest samica pastela. Ta samiczka ma 8 miesięcy, a ona waży niecałe 200 gramów. Została zakupiona w fermie zwierząt i uważam, że nie było o nią dostatecznie dbane, tak jak się to powinno odbywać, tak? Odłożymy ją, nie będziemy jej stresować, ona u mnie fajnie zaczęła przyjmować pokarm, więc staram się doprowadzić ją do odpowiedniej gramatury. Pokażę Wam teraz troszeczkę mniejsze regiusy, które też już za chwilę przestawię do takich oto pudeł plastikowych. Z czasem będę używał terrarium, kiedy te osobniki osiągną gramaturę powyżej 350 gramów, przejdą do takiego zbiornika. Jest to podzielone duże terrarium, które ma 120, jeżeli chodzi o długość. Jeżeli chodzi o szerokość, jest to 60 cm, wysokość jest tutaj 60 cm. Słuchajcie, tutaj <clears throat> mamy kolejne dwa pytony regiusy. Są to samice, jest tu samica Yellow Belly oraz samica Fire. Trafiły one do mnie także z fermy węży. Nie były one dokarmiane odpowiednio, nie były żywione odpowiednio, nie poświęcono im odpowiedniej ilość czasu, tak? U mnie świetnie przyjmują pokarm, jestem w czasie ich rozkarmiania. Tutaj, tak jak widać, jest kryjóweczka. Mamy tutaj przepiękną samiczkę Fire.
Zobaczcie, samica ma 7 miesięcy, a waży niespełna 200 gramów. Wczoraj dostała myszkę, więc jest super najedzona, bardzo ruchliwa, czarne oko, przepiękny wąż. I my odłożymy ją tutaj, żeby jej też nadmiernie nie stresować. I tutaj po prostu jeszcze poczekam, aby ten wąż się troszeczkę bardziej rozbudował i także zostanie przełożony docelowo do większego pudełka. Oczywiście, o czym zapomniałem Wam wcześniej powiedzieć, a co jest bardzo ważne. Jeśli chcecie po prostu przełożyć naszego pupila docelowo do terrarium i chcecie go trzymać i hodować w terrarium, oczywiście należy stosować pudełka, które są przezroczyste, gdzie wąż będzie już mógł widzieć otoczenie i to, co poza pudełkiem się dzieje, tak? Tutaj mamy samicę Yellow Belly. Ona jest w tym samym wieku co Fire, którego pokazywałem przed chwilą, tak? Ona zjadła u mnie już w pierwszy dzień. Jej waga także nie przekracza 200 gramów. Przepiękny żółty brzuszek. Stąd właśnie nazwa tej odmiany barwnej, tak? Przepiękna samica. Także tutaj troszeczkę poczekamy na wzrost jej wagi i przełożymy ją do innego zbiornika. Też musicie wiedzieć, że w farmach zwierząt te zwierzęta są wyciągane tylko w przypadku reklamy, promocji co do sprzedaży bądź do karmienia, więc później te węże także przy tym, jak my je zakupimy i my chcemy takiego wężyka po prostu wyciągnąć, aby nie wiem, sfotografować go, aby nacieszyć się nim, aby po prostu go potrzymać na dłoniach, co jest oczywistością, tak? Chyba każdy z nas pytony regiusy fotografuje, każdy z nas chce się tym wężykiem nacieszyć i później, jeżeli one rzadko kiedy były wyciągane, one się u nas stresują tym wyciąganiem częstym, co też prowadzi do problematyki rozkarmiania bądź chowu tych zwierząt. Te węże będą nas tolerować, będą czuły się komfortowo w naszym towarzystwie, w naszym otoczeniu, tak? I chyba do tego każdy hodowca, każdy pasjonat powinien dążyć.
Beats by Dallas, make it hurt.
Na dzisiaj to już tyle, jeśli chodzi o moje kilka podstawowych porad co do hodowli pytonów królewskich Regiusów, na co należy zwrócić uwagę. Serdecznie polecam śledzenie mojego kanału, jak i mediów społecznościowych. Link znajduje się w opisie pod spodem. Polecam śledzenie, jak i oglądnięcie kolejnych materiałów, jakie wkrótce się ukażą na moim kanale. Pozdrawiam, hej, cześć, trzymajcie się. Do następnego.